Chciałbym z całego serca złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim swoim koleżankom, kolegom, fryzjerom po fachu. Wszystkiego dobrego. Przede wszystkim chyba teraz dużo odpoczynku, bo taki czas dla nas przedświąteczny, przedsylwestrowy jest takim czasem, kiedy no wszyscy mamy już dosyć e, nawet grzebienia i nożyczek, które tak naprawdę bardzo kochamy. E, ale życzę wszystkim przede wszystkim dużo spokoju, dużo bardzo odpoczynku. Odpocznijcie, poukładajcie swoje myśli, zastanówcie się nad swoimi inspiracjami, bo tak naprawdę czeka nas kolejny rok bardzo ciężkiej pracy, a ja Wam życzę zawsze, żeby ta praca sprawiała Wam największą przyjemność. Życzę samych sukcesów i powodzenia. Nazywam się Maciej Maniewski i mam nadzieję do zobaczenia w przyszłości.